Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Przygotowuje się Szymon Lipnicki, Oliwier Buzowski.
Pierwszy, pierwszy! Prawą ręką, prawa ręka, prawa noga. Ręce wyżej. Fifi prawym sierpem, prawy sierp, prawy sierp. Fifi prawy, mocno Fifi. Zaznaczaj ty pierwszy. Na siatkę, możesz haczyć. Złap bodyloka, łokcie wąsko, haczymy. Fifi w drugą stronę pracuj ciałem, bo i tak. I teraz haczy, dawaj i haczy. Albo rzuć, albo ha, dawaj, idzie to. Dawaj go ty na siatkę, tak. Czołem, czołem na szczękę, czoło na szczękę i możesz szukać rzutu. Możesz szukać rzutu. Dawaj teraz, Fifi rzucamy, jedziemy. Tak! Pięknie. Łokciem, blokuj go łokciem, albo plecy, albo dosiad. To za plecy, jak możesz, to tak jest. Szanuj tą pozycję, ale kontrola, bodylock. Zaciągamy, super, wepnij haki. Bodylocka, bodylock, bodylock i rozciągamy. Albo do Nelsona. Dawaj, wejdzie. Na krótko, dawaj, na krótko. Za plecy. Fifi, szanuj tą pozycję. Tak, kontroluj. Nie! Wracaj na niego! Na nogi! Wstawaj na nogi! I rzut, i rzut. Tak jest. I lewa noga za krok. Fifi, szanuj pozycję, nie spadaj. Nelson, Nelson, Fifi, Nelson. Podepnij Nelsona. Dawaj. Ale siedź na plecach.
Już nie spać. Wepnij haki. Wstawaj, Łukasz, do góry, wstawaj, Łukasz, do góry. Bo... Rozciągnij go, Fifi, rozciągaj, tak? Podepnij to duszenie głęboko. Podepnij. Łok kolana ciasno. Wepnij hak, wepnij hak i rozciągamy. Łukasz, wstawaj do góry, nie ma leżenia. Wstawaj, puść, puść tą głowę i wstawaj. Puść tą głowę i wstawaj, mocny most. Nogami po siatce. Łukasz, nogi po siatce, dawaj nogi na siatkę i mocny most. Łukasz, nogi na siatkę, dawaj na siatkę i mocny most. Mocno! Wypnij hak i mocno, Łukasz! Tak, dawaj, dawaj teraz! Łukasz, na czas!